No niewątpliwie patrząc na listę prelegentów, na listę uczestników, należy zauważyć, że jest to jedno z najbardziej znaczących wydarzeń branży. Fantastycznie, że odbywa się cyklicznie, albowiem dwa razy do roku. Dla nas, uczestników rynku energetycznego, jest to okazja do wymiany poglądów, jak również podtrzymywania i nawiązywania nowych kontaktów. Niewątpliwie jednym z priorytetów obecnie Unii Europejskiej jest zapewnienie efektywności energetycznej. No i w tym kontekście dla Polski i dla polskich przedsiębiorców znajdujemy wiele wyzwań, które są związane z koniecznością wymiany technologii, które są związane z koniecznością modernizacji przedsiębiorstw, jak również zastanowienia się nad prawidłowością i sposobem alokacji środków unijnych, które a konto efektywności i rozwiązań efektywnościowych są Polsce przekazywane.